Cześć, strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku, jeśli chodzi o Tibię. Tym razem zamierzam pokazać wam Bonelord Cave. Jest to miejscówka przeznaczona dla niskopoziomowych graczy, na której można przy odrobinie szczęścia łatw-, ładnie zarobić, no i exp jest także przyzwoity. Co do profesji, myślę, że najlepiej wywijało się tutaj palkiem, chociaż z pewnością każda by sobie tutaj doskonale poradziła. No może Knight powinien przychodzić trochę później niż pozostałe. O ile Bonelordy nie są zbyt silne, e, później występują Elder, mm, dlatego warto mieć no nawet czterdziesty plus poziom, żeby sobie tutaj jakoś w miarę przyzwoicie radzić i na pewno nie paść. Co do zaopatrzenia, e, warto na pewno wziąć bronze amulet, e, który ochroni nas przed wyssaniem many, bo to praktycznie każdy nam ją kradnie, co jest naprawdę wkurzające. Ja niestety takiego ze sobą nie mam, ale już trudno. Em, no, Stealth Ring może się też przydać. Co prawda Bonelordy i tak dalej, wszystko nas tutaj widzi, ale e, summony mogą nas nie zobaczyć. No, taki zwykły szkielet to akurat może nie jest jakimś szczególnym problemem, ale Crypt Shamblery, Elder Bonelorda, no to już trochę nieciekawie, wiadomo. Mm, Expowisko jest dość fajnie zrobione. No ja bym oczywiście tutaj może trochę poprawił, żeby dało się jakoś tako zataczać koło i expić bez przerwy. Em, ale dobra rzecz jest taka, że na koniec znajduje się teleport, który nas po prostu przenosi na sam początek ekspowiska i możemy zacząć, em, expić od nowa albo po prostu od razu się wrócić. Em, co do naszego zarobku, myślę, że no tutaj będzie się opierał głównie na Bonelord Eye'ach, mm, które chodzą średnio przynajmniej na Candy około tam pięć ka i lecą tu praktycznie z każdego moba, no nie licząc chyba tego gazela. E, reszta przedmiotów to już trochę mniejsze profity. Mm, z tych częstszych to jakieś kreatury, produkty, no tutaj patrzcie, takie flaszeczki około sto G P, no zwyczajny hajs, e, jakieś dwuset swordy, z których można zrobić choćby lotbaga. Mm, z lepszych przedmiotów Bonelord Shield, Bonelord Helmet. I tutaj, no to już później może o tym wspomnę, bo na koniec są braindeathy, które oczywiście dają lepsze przedmioty. Ym, powiem tak, nie wiem, czy to dobrze, że je dorobili, bo jakby to powiedzieć, gdy mamy takie czterdzieści plus, no to oczywiście one mogą być naprawdę olbrzymim problemem, a gdy mamy już taki, powiedzmy, wystarczający, żeby je bić, jest tu ich po prostu trochę za mało, jak, e, dla mnie. No ale cóż, mm, można po prostu to omijać. Ja właśnie dlatego wybrałem tutaj Knighta, żeby oczywiście wam tylko, e, zaprezentować te braindeathy, bo Palek by po prostu ani Druid pewnie nie dali rady. Swoją drogą z ciekawostek wam powiem, e, nie wiem, czy wszyscy widzieli, że Elder Bonelord kiedyś nie dawał właśnie A I i dorobili, że, e, właśnie już z niego lecą, bo to był właśnie jeden z tych problematycznych przedmiotów, który ciężko było po prostu, e, zdobyć. Już nie wspominając, że nie było żadnego takiego sensownego spota. Tutaj patrzcie, ile tego jest, o kurde. Sensownego spota na Bonelordy, na przykład Hellgate, no to weźcie i tam się dostańcie, trochę chodzenia, trochę wkurzające. Em, Rok yy, też, no wiadomo, trzeba się nachodzić i tak dalej. Poza tym wydaje mi się, że ten jest ogólnie po prostu e, najlepszy. Co do tego, ile osób może tutaj expić, ciężko mi to niestety stwierdzić. Em, wydaje mi się, że może dwie, trzy, nie wiem. Zaraz zresztą musicie sami stwierdzić, bo mi się to jakoś ciężko e, akurat w tym przypadku ocenia. Jak możecie zobaczyć, Elder Bonelord no może nie jest jakoś specjalnie wytrzymały i takim palkiem czy tam solkiem można go szybko strzelać, on solk na przykład z gryby. Um, ale no jednak gdy się go trzyma przy życiu, nie dość, że bije dość mocno, no z tego co się orientuję, może strzelić jakby pojedynczy strzał jakby za wiele nie robi, a on może strzelić chyba dwa na raz. Już nie mówiąc, ile on tych summonów daje. Gejzery, tak gazery mm, i Cryptchambery właśnie. Dobra, to już będziemy przechodzić na następne piętro. To co ciekawe, mm, tutaj gdzie przechodzimy z Elder Bonelordów, o, to jeszcze kawałek w dół podejdziemy, dobra. Przechodzimy z nich, później jest zwyczajny spot na zwykłe Bonelordy. Moim zdaniem to nie jest takie za dobre rozwiązanie, bo jakby ktoś chciał hundzić same Bonelordy, to jedno piętro może mu nie wystarczyć, a przejście przez te Eldery może być problematyczne na niskim poziomie. Właśnie ostatnio prosiliście was coś na trzydziesty piąty level, chyba tak było, to było najbardziej, powiedzmy, oceniane i myślę, że właśnie ta miejscówka się kwalifikuje do tego. Do tego będzie jeszcze jedna ekspozycja, którą już mam na oku i zamierzam e, nagrać, ale tym razem już będzie to oczywiście chyba druidem. Już nie będę tam latał Knightem, bo tam nie będzie już takich wykokszonych mobów jak Braindeathy. Mm, właśnie, ktoś mi słusznie zwrócił uwagę na to, że nie ma poradników, gdzie expić setny, dwusetny, znaczy one i tak się nie pojawiają jakoś strasznie często. Co nie zmienia faktu, że oczywiście one będą nadal dodawane. Knighta myślę, że dodam może w niedzielę. A co do Glidi, bo już myślę, że większość z Was chciała jakiś taki, powiedzmy, bardziej oficjalny termin. Wydaje mi się, że będzie zakładana w... Tutaj sobie strzelę z tego. W sobotę. Do tego czasu powinienem wymyślić jakąś sensowną nazwę i tak dalej. I nakręcę prawdopodobnie jakiś króciutki odcinek, gdy ona, gdy stworzę już taką. No ma ten akurat spocik jest tutaj malutki, jak możecie zobaczyć, ale bonelordów no dość sporo. I tutaj już będziemy przechodzić na braindeathy. One też właściwie nie mają specjalnie dużo życia, ale no już przywołują wampiry i w ogóle biją zdecydowanie mocniej. No oczywiście jak macie jakieś tam kosmiczne skille i tak dalej, to można próbować tam, gdy się jakoś poprawi level, ale nie wiem, pięćdziesiąt, no to, to nie, no niezłe wyzwanie to by było nawet na pięćdziesiątym. A poza tym gdybyście zebrali więcej, to już w ogóle masakra, bo one tutaj są w miarę gęsto. Wbrew pozorom. A widzicie, leczy się też nieźle.
No właśnie, teraz przechodząc do ich lota, można zdobyć poza przedmiotami, które lecą z Elder Bonelorda, e, Hunter Blade i chyba Spiked Squelcher. No i to tak ogólnie tyle. Dobra, tutaj jakoś, no właśnie, one były strasznie gęsto, może najpierw przejdziemy do tego. Jakoś tu go przyblokować. No, ale szczególnie masakra to oczywiście wybijanie jest ich Knightem. No, tutaj, ta maczuga to nawet chyba nie warto podnosić. A, oczywiście po tych, po tym następnym ekspowisku na graczy z niższym poziomem właśnie już sobie przejdę na te wampiry, bo ja trochę odłożyłem, powiedzmy. A ten odcinek znowu pojawia się dość wcześnie, bo zauważyłem, że G S-y to już w ogóle e, o dziwo w parę godzin przegoniły dzień wcześniej dodany odcinek z Hero. Byłem pod wrażeniem, szczególnie dlatego, że myślałem, że G S-y powiedzmy będą mniej ciekawe, no bo G S-y to każdy zna, to nowe mopki i tak dalej, ale jak widać, no się wam spodobało. A więc oczywiście dalej trzymajcie poziom, te wtedy będą się dalej tak często pojawiały odcinki. No i w końcu drugi Bonelord's Eye. One mi się akurat przydadzą, znaczy niekoniecznie mi, mój brat chce sobie zrobić outfit i jemu są bardzo e, potrzebne. Zobaczymy, czy właśnie potaniały to w ogóle te aje, bo z tego co ja tu zauważyłem, no nikogo tutaj nie ma. Em, a więc nie wiem, czy <laughs> choćby na Candy się zmienią te ceny, ale może u was tak. Czy jeśli macie jakieś, to może lepiej szybko sprzedajcie, żeby nie potaniały. A jeśli chcecie kupić, to może trochę przeczekajcie lub po prostu wybierzcie się tutaj. Dobra, ja sobie trochę tutaj może podładuję tą manę Extragranico, bo jednak jak się nie patrzy na H P, to łatwo spaść na, na niższy poziom, nawet jeśli mobki nie są aż tak zabójcze. No i dobra, to już jest ostatni i przechodzę do tego portalu. Oj. Jeszcze fajnie by było, gdyby jakiś elegancki tomek poleciał na koniec. No niestety. Dobra. Tutaj znajduje się ten portal i wywali nas na sam początek. No i znowu możemy do wyboru. Albo idziemy w dół, tam jest ślepy zaułek, albo do góry, żeby iść dalej znowu na Bonelordy. Tutaj wychodzimy, ja znajduję się na Liberty Bay, może dole mapę, ale jak się udam do depo, jak widzicie, a blisko miasta, naprawdę, a więc fajnie. Dobra, i to by było mniej więcej na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, możecie zostawić łapeczkę w górę, mm, jakiś komentarz, propozycje oczywiście możecie dalej pisać, pytania, em, no i tak dalej. No już sobie tylko przejdę do depo.
A, jeszcze może wspominając no, te bomby i tak dalej, to nie są jakoś szczególnie niestety akurat w tym przypadku potrzebne, no wiadomo, bonelordy niestety wykończą nas wtedy i tak na dystans. Ale można jakoś użyć, jeśli chcecie je przyblokować, żeby wam e, nie uciekły. Dobra, trzymajcie się, cześć.